Ja nie wiem, ja nie lubię generalizacji. To nie jest tak, że polskim katolikom daleko, że polscy księża to coś tam. No, no nie, no, są różni księża, są różni katolicy. Poza tym, na Boga, umówmy się, a ateiści to nie niszczą świata? Mięsożerstwem, spalinami, a, a muzułmanie tego nie robią? A hinduiści tego nie robią? Jeszcze w niektórych krajach, gdzie jest ich większość, tak samo robią jak my. To nie jest kwestia taka, że katolicyzm ma wpisany w siebie gen zniszczenia świata, tak? My jesteśmy po prostu tak samo głupi jak wszyscy inni. I czasami dorabiamy, do, do, jak wszyscy inni dorabiamy sobie do tego ideologię, tak? Czy to religijne, czy, czy polityczne, czy jeszcze jakiekolwiek tam sobie inne, bo do wygody zawsze łatwo, chętnie dorabia się sobie ideologię. Natomiast ja myślę, że my powinniśmy odkryć, jak bardzo troska o stworzenie, jak bardzo troska o ten świat w jego właśnie nowym wydaniu, tym takim krwawiącym, bolesnym, na naszych oczach się załamującym, jest czymś, czym, w czym chrześcijanin powinien się odnaleźć, w czym powinien żyć i oddychać. Zobacz, mamy na przykład tę wstrzemięźliwość piątkową od pokarmów mięsnych. Nikt za Chiny Ludowe nie rozumie, o co chodzi. Dlaczego jeżeli ja mogę iść, jeżeli ja mogę iść na sushi za pięćdziesiąt złotych, a schabu za dziewięć dziewięćdziesiąt nie zjeść, tak? I to jest moja wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. Na czym to polega? To jest, Bóg ma zakład mięsny yy, albo rybny, tak? No, no, w ogóle wiadomo, że to pochodzi z czasów, kiedy mięso było delikatesem, kiedy było rzeczywiście frykasem, kiedy było drogie, kiedy było rzadko dostępne. Nasi przodkowie, przecież pokolenie mojej prababci, czy jeszcze babci, mięso jadło naprawdę bardzo rzadko. Yy, I przeżyli, co zaskakujące najbardziej. Natomiast yy, kiedy myślę sobie o tym, jak można by było tę wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych, która jest pusta znaczeniowo dzisiaj dla ludzi. Ten piątek jest tradycją kulturową. Opowiedzieć na nowo w tym właśnie kluczu. Troski o stworzenie, miłosierdzia dla świata, okazywanego ludziom, których może nawet nigdy na tym świecie nie spotkasz, ale spotkasz ich na sądzie, których wodę wypiłeś, zjadając tego hamburgera, których, którym zabrałeś ziemię, zjadając tę parówkę. Dlaczego, dlaczego nie miałbyś tego piątku, nie mielibyśmy tego piątku, piątku, niech będzie piątek, jeden dzień w tygodniu, opowiedzieć właśnie w ten sposób, że z troski o naszą wspólnotę, o wszystkie, o całość stworzenia, o pomysł Boga na ten świat, piątki będę miał właśnie takie, że, że, że dam światu przez chwilę odetchnąć. I niech mi nikt mi nie mówi, że to nie ma żadnego znaczenia, czy ja kupię, czy nie zjem, bo i tak sobie wielki biznes to skalkuluje. Jak wielki, jakbyśmy poszli wszyscy do tej naszej żabki, Biedronki, czy Groszka, czy czegoś tam jeszcze innego i osiemdziesiąt procent z nas spróbowało zacząć wybierać inaczej, to oni zaczną inaczej zamawiać w magazynie centralnym. Jak magazyn centralny będzie miał taki, a nie inny rekord, to zacznie zamawiać inaczej u producentów i nagle się usiądzie i się zacznie zastanawiać, co dać tym ludziom, bo oni chcą kupować coś innego i jak to wyprodukować. Tylko my musimy najpierw pójść do tego sklepu, a nie siedzieć w internecie i rwać szaty, że katolicy nie są ekologiczni, że politycy nie nadążają, że to, że tamto. Moja odpowiedzialność. Co ja konkretnie dzisiaj zrobiłem?
Żeby, żeby tego było mniej. Ja ci powiem, na przykład myśmy zaczęli z żoną w domu, bo moja żona mnie bardzo pilnuje w tych kwestiach ekologicznych i się i bardzo też ostro sprawdza, czy ja jestem, nie jestem hipokrytą.
Mhm.
I bardzo dobrze. Trzeba mieć takiego bliźniego, który cię też pilnuje, ale na przykład jak zamieniliśmy i, i to jest też bardzo takie twórcze i motywujące, bo ja sam szukam w sobie wtedy motywacji takich głębszych, a nie tylko takich och. W, zrobiliśmy na przykład, zamieniliśmy wodę taką, u nas kranówka jest taka o do picia, powiedziałbym, więc zrobiliśmy taką wodę z bańki, takie te galonowe, nie? Te, te dwudziestolitrowe.
Mhm.
I ja pamiętam momenty, że wynosiłem do śmieciarki z dziesięć żółtych worków, czyli tych segregowanych, suchych, jak piliśmy, my pijemy dużo wody z tych zgrzewek. Wczoraj robiłem śmieci wieczorem przed, przed wyjazdem tutaj w tę trasę dzisiaj po południu Polski i w, wystawiłem trzy. I mogłem uwierzyć. Po prostu chodziłem, trzy razy sprawdzałem, czy jeszcze jakiegoś worka nie ma. No z dziesięciu czy jedenastu zejść do trzech, to powiem szczerze, plastiku i, i tych segregowanych suchych, no to już jest konkretne mniej, tak?
No solidnie, tak. Mhm.
Także, także gdyby nie to, że już było późno, to jeszcze bym się upił ze szczęścia. A alkohol jest wegański, więc, więc to też powinno oddziaływać na naszego polskiego ducha. Nie wiem, dlaczego nie oddziałuje.
Mhm.